Niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu,
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
i zawsze, i na wieki.
Amen.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość z wiekuista niech na nie świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen. Amen.
Szanowni Państwo, w przededniu sto piątej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości nasz Marsz Pamięci zatrzymuje się w tym miejscu, gdzie służył niepodległej Rzeczypospolitej świętej pamięci prezydent profesor Lech Kaczyński. O zabranie głosu proszę prezesa Prawa i Sprawiedliwości, pana premiera Jarosława Kaczyńskiego.
Szanowni Państwo, spotykaliśmy się tutaj przez lata dziewięćdziesiąt sześć razy. dziewięćdziesiąt sześć razy domagaliśmy się, by sprawa smoleńska została wyjaśniona, by powstał pomnik prezydenta Lecha Kaczyńskiego, by to wszystko, czego nie zrobiono, czego nie chciano zrobić, zostało zrobione. I to się udało. Dziś obchodzimy miesięcznicę już inaczej, ale dzisiaj, dziesiątego listopada, w Wigilię Święta Narodowego, jesteśmy zawsze przez chwilę także i tu, bo to miejsce stało się także częścią polskiej tradycji, polskiej tradycji niepodległościowej, polskiej historii. A dziś odwoływanie się do tej tradycji, odwoływanie się do tych wszystkich, którzy w czasach odległych, ale także w czasach współczesnych o polską niepodległość walczyli, jest niestety znów aktualne. Jest nie tylko wspomnieniem, ale także czymś, co odnosi się do dnia dzisiejszego, do tej walki, która przed nami. Będę o tym za chwilę mówił pod pomnikiem marszałka Józefa Piłsudskiego. Tu mogę tylko podziękować wszystkim, którzy tu przybyli i powiedzieć, te idee, które łączyły ludzi tego marszu, już przeszło trzynaście lat, bo mamy przecież trzynaście lat i siedem miesięcy od zamachu smoleńskiego, Są dziś szczególnie aktualne, szczególnie żywe i muszą nami kierować w tym wszystkim, co będzie trudne, może bardzo trudne, może nawet strasznie trudne, ale co musi być przez nas podjęte i musi nas doprowadzić do zwycięstwa. A tym zwycięstwem będzie obrona Polski niepodległej. Dziękuję.
Brawo!
Drodzy Państwo, udamy się teraz na plac Józefa Piłsudskiego pod pomnik twórcy niepodległej Polski, gdzie odbędzie się apel pamięci.